Hej, tu Denis, witajcie ponownie na moim kanale. Zapraszam na pełną recenzję tej piękności, czyli nowego iMac'a. Ale zanim zaczniemy, upewnij się, że subskrybujesz mój kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów i recenzji. Lecimy! Komputery iMac były odświeżane w miarę regularnie co kilka lat, chociaż przez ostatnią dekadę były to raczej aktualizacje wnętrza, jak nowy procesor, czy chociażby ekran Retina. Jeżeli coś jest dobre, to po co to zmieniać? Sam używam obecnie dwudziestosiedmiocalowego iMac'a pięć K z dwa tysiące siedemnastego roku i pod względem designu wciąż mi się on bardzo podoba. Nowy iMac to natomiast pierwszy Mac, który został specjalnie zaprojektowany pod ich nowy procesor M jeden. Mamy już co prawda MacBooka Air, MacBooka Pro oraz Maca Mini z tym procesorem, ale tam wygląd względem poprzedników pozostał bez zmian. To właśnie iMac dostał całkowicie nowy wygląd jako pierwszy. Dostępny jest teraz w siedmiu pięknych kolorach, podobnie jak pierwsze iMaki, powodując, że komputer wygląda bardziej jak element domu, a nie nudna szara skrzynka. Ciężko wybrać któryś z tych siedmiu pięknych kolorów, każdy z nich jest w dwóch odcieniach, to znaczy plecy są w żywym, mocnym kolorze, a stopka i broda z przodu bardziej pastelowym, wyblakłym odcieniu. Dodatkowo w końcu białe, a nie czarne i smutne ramki. Zobaczcie sami, które ramki lepiej wyglądają na tle mojej białej ściany. Białe się z nią praktycznie zlewają. Mi taki design się osobiście bardzo podoba, chociaż wiem, że nie wszystkim przypadł do gustu, a zwłaszcza obecność tej brody pod ekranem. Nowy iMac jest też dużo lżejszy od poprzednika. Wiadomo, że od dwudziestu siedmiu cali siłą rzeczy musi być lżejszy, ale dwudziestoczterocalowy iMac waży niecałe pięć kilo, podczas gdy poprzednia generacja w rozmiarze dwudziestu siedmiu cali waży prawie dziesięć. Jest tak lekki, że delikatnie pchnięcie palcem przesuwa go po stole. W moim przypadku miałem możliwość pobawienia się dwoma kolorami, niebieskim oraz różowym, który w gruncie rzeczy z tyłu jest praktycznie czerwony. Dodatkowo akcesoria jak mysz, klawiatura oraz gładzik również są pod kolor nowego iMac'a. Zmianie uległ również zasilacz, teraz zamiast zwykłego kabla mamy magnetyczne złącze z plecionym kablem, również pod kolor Maca, a sam zasilacz już nie jest wewnątrz komputera, tylko jako osobna kostka. Dodatkowo w droższej wersji mamy w niej również wejście na kabel Ethernet, więc jeżeli planujemy taki używać, to teraz nie będzie go widać na biurku. Jeżeli jesteśmy już przy porcie Ethernet, to jest to jedna z kilku różnic między podstawową wersją iMac'a a droższymi wariantami. Pozostałe to brak Touch I D w klawiaturze, siedmio, a nie ośmiordzeniowa grafika oraz tylko dwa porty U S B cztery Thunderbolt, podczas gdy w droższej mamy jeszcze dwa U S B trzy. Aha, no i podstawowa wersja jest dostępna tylko w czterech kolorach. Za te wszystkie dodatki do podstawowej wersji musimy dopłacić jeszcze tysiąc sto złotych. Czy warto?
Odpowiedzcie sobie sami. Ok, wracając do samego iMac'a. Jego grubość to teraz jedenaście i pół milimetra, tak cienki, że gniazdo słuchawkowe musiało zostać przeniesione na bok, bo prostopadle po prostu by się nie zmieściło. Dodatkowo patrząc po swoim workflow, przez to, że jest tak samo cienki na całej powierzchni, łatwiej zajrzeć do tyłu i znaleźć port U S B oraz wcisnąć do niego kabel. W moim przypadku używam ich tylko dwóch, do podpięcia dysku zewnętrznego do montażu filmów oraz huba na kartę S D, bo niestety iMac wejścia na kartę S D nie posiada. Ekran to Retina cztery i pół K o rozdzielczości cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt na dwa tysiące pięćset dwadzieścia. Tak samo jak w dwudziestosiedmiocalowym iMacu pięć K mamy gamę kolorów P trzy oraz jasność pięciuset nitów, chociaż w bezpośrednim porównaniu wydaje mi się, że nowy iMac świeci lepiej. Może to kwestia lepszej powłoki antyrefleksyjnej. Gabarytowo jednak brakuje tych kilku cali w porównaniu do dwudziestosiedmiocalowca, ale chodzą plotki, że Apple pokaże też większy model nowego iMac'a, może z dopiskiem Pro i może z o kilka tysięcy wyższą ceną. Jeżeli natomiast ktoś z Was i tak planuje się przesiąść z iMac'a dwadzieścia jeden cali albo nawet z MacBooka, to wielkość ekranu będzie tutaj co najmniej wystarczająca. Klawiatura to ten sam mechanizm Magic Keyboard co w poprzedniku, teraz pod kolor samego Maca z nieco bardziej zaokrąglonymi kształtami. Odświeżone są jedynie ikonki na samych przyciskach funkcyjnych oraz oczywiście Touch I D w droższym modelu. Jak działa Touch I D już każdy chyba wie, znamy go z innych Maców oraz iPhone'ów i tutaj mamy guzik bardziej podobny właśnie do tego z iPhone'a, działa bardzo dobrze, kładziemy palec i za chwilę komputer jest odblokowany. Co ciekawe, Touch I D w tej klawiaturze będzie działać tylko z Macami właśnie z procesorem M jeden, więc nici z podłączenia jej do starszych Maców. Jedyny minus tej klawiatury? Klawisze wciąż nie są podświetlane. Magic Mouse oprócz tego, że również jest pod kolor iMac'a, pozostała bez zmian, ma dalej port Lightning do ładowania schowany na spodzie, tak jak wszyscy lubimy, prawda? Nowego gładzika niestety nie mam, ale został nieco odświeżony i względem poprzednika ma teraz bardziej zaokrąglone rogi i tak samo jest pod kolor iMac'a. W środku iMac'a znajdziemy lepszą kamerę tysiąc osiemdziesiąt p oraz mikrofony, jak mówi Apple, studyjnej jakości. Do wideorozmów się oczywiście nada, ale też nie tylko, bo mikrofony jak na wbudowane w komputer robią całkiem niezłą robotę. Dodatkowo M jeden pomaga w polepszeniu jakości obrazu, analizując cały obraz, korygując ekspozycję i uwydatniając szczegóły. Znowu, jak na wbudowaną kamerkę, bardzo spoko. Można się śmiać, że w iMacach od dawna były kamerki siedemset dwadzieścia p, a teraz tysiąc osiemdziesiąt p, ale prawda jest taka, że większość apek do wideorozmów wciąż nie oferuje lepszej jakości. Tak mnie właśnie słychać z wbudowanych mikrofonów w tym dwudziestoczterocalowym iMacu. Czy dobrze słychać, czy źle, koniecznie dajcie mi znać w komentarzach pod tym filmem. Jestem bardzo ciekawy, a moim zdaniem, jak na Komputer stacjonarny, takie mikrofony są jak najbardziej ok. Głośniki są ok, ale brakuje mi jednak tutaj trochę basu w porównaniu do mojego iMac'a. Wydają mi się też jednak nieco bardziej ciche. Mamy system sześciu głośników, wspierają dźwięk przestrzenny, Dolby Atmos, więc awaryjnie, nawet jako telewizor, ten iMac ze swoim ekranem i tymi głośnikami również sprawdzi się bez wstydu. Oczywiście iMac korzysta ze wszystkich dobrodziejstw, jakie daje nam system Big Sur. Za rogiem czai się też nowa wersja macOS, którą prawdopodobnie zobaczymy w wersji beta już na W W D C. Jeżeli chodzi o wydajność, to ten Mac działa podobnie jak pozostałe Maci na M jeden, czyli MacBook Air, MacBook Pro oraz Mac Mini, które już wcześniej testowałem na moim kanale. Nie miałem wtedy do nich żadnych zastrzeżeń, a często działały bardziej wydajnie niż mój dwudziestosiedmiocalowy iMac na Intelu. Jeżeli jesteście ciekawi, to obejrzyjcie sobie tę recenzję. Ten iMac to ten sam komputer z ośmioma gigabajtami ramu, tylko w troszkę innym opakowaniu. Testowo montując moje filmy znów byłem zadowolony, już nie zachwycony, bo przyzwyczaiłem się do tego, jak bardzo wydajny jest ten procesor M jeden, ale jeżeli ktoś z Was planuje przesiąść się z komputerów z Intelem, to zdecydowanie poczuje mocną różnicę w wydajności. Co ciekawe, przy mojej zwykłej pracy oraz montażu filmów w Final Cut Pro wentylatory lub jak kto woli wiatraki nie odpaliły się lub przynajmniej nie chodziły tak głośno, abym w ogóle je usłyszał. Ceny nowych iMaców zaczynają się od sześciu tysięcy ośmiuset złotych za wersję podstawową z siedmiordzeniową grafiką, bez Touch I D, z dwoma portami Thunderbolt i bez portu Ethernet. Moim zdaniem ten podstawowy model w zupełności wystarczy do większości domowych zadań, a i na coś bardziej ambitnego, jak na przykład właśnie montaż filmów na YouTube, czy chociażby na obróbkę zdjęć. Najbardziej w podstawowej wersji może boleć jedynie brak Touch I D, bo to jednak spore udogodnienie. Jeżeli jesteście zainteresowani wszystkimi detalami tego iMac'a, to zapraszam Was na mój wcześniejszy film z unboxingiem. Tego iMac'a do testów dostałem dzięki uprzejmości firmy Cortland, więc jeżeli jesteście zainteresowani jego kupnem, to link do sklepu znajdziecie tradycyjnie w opisie pod filmem. Jeżeli podobała Ci się ta recenzja, to bądź tym super widzem, który daje pod filmem łapę w górę, to bardzo pomaga na moim kanale. A jeżeli jeszcze go nie subskrybujesz, to oczywiście zrób to teraz, wbij tego suba, kliknij również dzwoneczek obok, aby nie przegapić nowych filmów, nowych recenzji i widzimy się w następnym filmie. Dzięki, hej!